Witajcie. Tak, jak już pewnie wiecie, skończyliśmy sobie twierdzę. I tutaj, w tym wieczornym słońcu, oczekujemy sobie na ostatnią misję z Vice Kingów. Także myślę, że to jest właśnie ten moment, żeby to zakończyć.
I've been chatting with King, and it looks like Tanya's takeover didn't sit well with everybody. The Vice Kings are fighting amongst themselves. Now's the time to take them out for good. King said he was gonna come along. I hope he hasn't gone soft.
And don't ever worry about me, baby boy, because I'm gonna handle mine.
All I'm saying is that since you got here, you've been nothing but talk.
I've smoked dozens of fools before. I ain't adding to the count unless I have to.
Oh, that's just fucking great.
I said don't worry about it.
I don't want you bitching out when you see your crew.
Ain't my crew, son. That's why I'm here, remember? So how about you put your dick away, pick up your gun, and try to keep your knee away from the bullets.
Oh, you heard the cocky son of a bitch. Let's roll.
<laughs> Okej, dobra, jednak nasze wsparcie się nie przydało. O, w ogóle mamy dwa samochody, bo ten sam samochód jest oznaczony jako ikoniczny i go próbowaliśmy, nie wiem, czy widzieliście, ale próbowaliśmy go modyfikować i się nie dało, bo jest jako unikat. W związku z czym teraz w tym momencie jakby mamy dwa na świecie unikatowe te samochody.
If we want to get to Tanya, we gotta get the code to the elevator.
How are we gonna get that?
She tells everything to her fashion consultant. He shouldn't be too hard to break.
Who is this guy?
Okej.
Some Eurotrash motherfucker named Stefan.
Uuu, czyżby jakiś romansik?
I hate him already.
<laughs> Okej, jak rozumiem, to był głos Johnny'ego. Troszkę dziwny, ale nadal głos Johnny'ego. Oj. To jest pytanie, czy wypadły baterie, czy... Nie, nie tędy droga. Czy padły bateryjki, czy jest czas na to, aby te baterie wymienić? Jeśli jeszcze raz tak się stanie, jak tutaj, to robimy sobie pauzę i odpalimy nowe. Już wymienimy je, tak, na nowe. Dobra, ale na razie spróbujmy tak. To było głupie, takiej ostatniej, najlepszej scenie, nie? A ja zrobię save'a drugiego, jakby coś się miało zepsuć. Także jakby coś się miało spartolić, to mniej więcej chociaż żebyśmy mieli dostęp do tej misji. No i amunicję oczywiście. Okej, też zapewne się pojawiły głosy.
The way you drive, I can't believe you were a threat to us.
<laughs> Głosy, które się pojawiły. Dlaczego tak się na tych Vice'ów rzuciliśmy, tak? Albo jak jeśli kogoś to interesowało, dlaczego jakby robimy jeden gang, jedną kastę przy jednym podejściu. Z prostego powodu, bardzo uciążliwym, a nigdy nie jeździcie pasem awaryjnym. Bardzo uciążliwą rzeczą jest rozprzestrzenianie się tych odzyskiwanych terenów. A tam zachodzi taka właściwość, że odzyskują tereny tylko te gangi, od których ich zabraliśmy. W związku z czym gdybyśmy nagle zaczęli... Kurczę, przegapiłem zjazd.
I should have let Gat put a bullet in my head.
At least that would be quick.
To prawda. I tylko te gangi, które zebraliśmy, ten teren mogą sobie go odzyskiwać. W związku z czym wiecie, bo już mielibyśmy więcej kast do odbijania tego i myślę więcej tych eventów. Nie jest to potwierdzona informacja, nie jest to jakby szkoła devów, ale wydaje mi się, że tak jest i tyle, no. Tak, i też wypadałoby chyba przeprosić za poprzedni odcinek. Może nie ten poprzedni, co ten, którym padało całkiem sporo bluzg. Dzisiaj spróbujemy to jakoś zakompensować. Z naciskiem na spróbujemy.
Who do you think you are, barging into Stefan's boutique? Go away.
You must be Stefan.
Are you blind? Of course I'm Stefan. Now go.
Oh, I'm hoping you won't come quietly.
I thought life here would be fast.
O, cóż za dźwięk. W ogóle tutaj bardzo wredna baba była.
Now you're gonna tell me what I want to hear. You understand?
Okej. Słuchaj, można nawet jakby mogę go zgubić, oberwać.
Stefan knows about fashion, not about gangs. Ugh.
Well, Stefan also knows Tanya, so you better start talking.
Nie pozwól mu umrzeć.
I don't know anything.
How do I get in the elevator?
Pewnie będą to wymiary.
What are you doing? I don't like this. This makes me vibrate.
Wrong answer.
Ty, panie policja.
Tanya tells me nothing. I just love her shoes.
Oj.
I'd talk if I were you. My arm's getting a little tired.
Oh, you and your friend with the awful hair will release Stefan at once.
Your bitch ass better stop talking in third person or I'm gonna drop you on principle.
Proszę. Proszę, policjo, przestańcie mi go zabijać, nie? Ziomeczki, pomóżcie trochę. Zły słod jeszcze! Oni w niego mi wjeżdżają po prostu.
It's not gonna be that easy.
To prawda, martwy się nie przyda. Może faktycznie na wstecznym, to jest pomysł. No, ja sam go dobiję. Nie, to... Boże, jak kurczak w rzeźni. Stefano, no nie ma szczęścia, nie? Ale zakładam, że on powinien jednak...
Please, don't hurt my face. I can't look common.
I'm running out of patience, Stefan.
Problemy Stefanów. Nie, myślę, że i tak wrócimy zaraz tam.
You're nothing but a brute. Ah, oh.
To prawda. No i?
Tell me how to get to Tanya.
Jestem wielce zaniepokojony stanem Stefana. I tym, że właśnie nam dźwięk zaginął z gry. Tak, bo nie tylko wam. Przestańcie mi wjeżdżać Stefana.
Oh, why do you hate beautiful people? Oh.
Just tell me the code and I'll let you in.
Nie. Fuck.
Jakbym miał wybór. Okej, szósta minuta, Stefano. No to rampy by go wziął może jakoś. To już widzieliśmy.
I've been chatting with King, and it looks
Just love her shoes.
To nieprawda, nikt nie kocha jej butów.
I'd talk if I were you. My arm's getting a little tired.
Puk. Okej. Okej, Stefan traci dużo zdrowia, tak nie powinno być. Nie wspomnę o naszym samochodzie. Hello.
Oh, you and your friend with the awful hair will release Stefan at once.
Okej, powiedzmy, że mamy 2/3. Co to było o nas, czy o Agacie?
Your bitch ass better stop talking in third person or I'm gonna drop you on principle.
<gasps> Nie, no bez jaj, no. Proszę nie.
We have hours.
Porzuć samochód. Fuck. No i ciul.
Use any means necessary to end this quickly.
Jebane przystanki. Stefan nie żyje, trudno, ale... Na chuj na ten samochód, ja wiem, symbol władzy i tak dalej, ale... Tutaj powinna ta muzyczka z cyrku. Chodź, Gati boy. Możesz kurwa wsiąść. Dziękuję. No i przepraszam za... To...
If we want to get to Tanya, we gotta get the code to the
Super. Tutaj się powinniśmy zmieścić. O. Tak jak i tak tekstury. Co się stało? Silnik czegoś nie liczył chyba. Troszkę. Tam jakaś delta wyszła ujemna. Ewidentnie. Może 2 minuty na dojazd tutaj. Mengusta. To prawda. Not again, please. <laughs> Tak czysto hipotetycznie. Co by się stało? Tu chyba jest, nie?
Tanya, so you better start talking.
Sprawdźmy to w zasadzie. No jakby policja nie jest mi tu w ogóle potrzebna, nie?
I don't know anything.
How do I get in the elevator?
Zobaczymy, jak bardzo skorumpowani są ci policjanci. Mam nadzieję, że bardzo.
What are you doing? I don't like this. This makes me vibrate.
Przestańcie mi Stefana prześladować.
Answer.
Okej, mamy znowu. To jest straszne, że mam tu tyle prawoskrętów.
Tanya tells me nothing. I just love her shoes.
No już o tym gadaliśmy, że nikt tego nie ma prawa kochać. Super, że mamy tego maga i on jest dosyć potężny, ale...
I talk if I were you. My arm's getting a little tired.
Oh, you and your friend with the awful hair will release Stefan at once.
O kim to było, mój przyjaciel?
Your bitch ass better stop talking in Third person, or I'm gonna drop you on principle.
Mój podejrzenie łatwo możliwe do rzucenia, przyjacielu. O kim to było? Kurwa, ten Stefan ledwo żyje już. No nie, przestań, przestań, przestań. Jedź! Dziękuję. A, oni znowu. Dobra. A będziemy tu krążyć po prostu <laughs> dookoła tego. Okej, mamy dużo czasu dzięki temu. Super.
Please, don't hurt my face. I can't look common.
I'm running out of patience, Stefan.
Okej, gra się chyba nie spodziewała tego,
You're nothing but a brute. Ah, oh,
że wpadniemy na to.
Tell me how to get to Tanya.
oh, oh, why do you hate the beautiful people? Oh.
Nie, tylko Stefanów nienawidzimy.
Just tell me the code and I'll let you go.
Stefan has done nothing to you. If you let me go, I'll give you 5% off.
Nie przypieprzyj nic, proszę.
Somebody help Stefan!
Nie, nie, chuj, nie pomagajcie mu w niczym.
Okay.
Dobra. Przechodź, zapomnij. <laughs> No już.
Okay, the code is 3131. Please don't hurt Stefan.
3-1, 3-1, to było coś, co się można było spodziewać po tani, tak?
Thanks for your help.
Chuj z penthouse'em, <laughs> zgubmy tą policję jebaną.
I should have let... This is it, player. You sure you ready?
King, the only person in this car I'm worried about is you.
Then you
Kurwa, nie wróć, to chciałem. No dobra, może i penthouse.
don't know me, son.
No czekaj, może i penthouse jest dobrym pomysłem, bo się może nie zjebać samochód do tego czasu.
This ain't a street race, so how about you be a little more careful?
Co to było? No kurwa mać. Chyba cię pojebało, synek.
I need some help here.
Wypuść mnie stąd. Chyba was pojebało, że musiałem to zatrzymać po prostu idealnie. Gat, jeśli kurwa trafisz ten samochód, nie, to cię za... Tak gramy trzeba wkurwiać. I co teraz?
King's running with the Saints.
No teraz tylko nie zginąć, nie? Bo ja naprawdę nie chcę tego powtarzać.
Fuckers die!
Gat, nie myślałeś może o czymś takim, żeby wyciągnąć broń chłopcze czy coś? No ja tak mógłbym tam biec, ale jakoś tak... Mam jakieś kurwa złe przeczucia co do tego. Ej. King nie robi soldatów, nie? To jakby John jest słabiakiem.
Try that shit again, I guarantee
Jak nie jestem, trzeba wejść na górę, ale... Nie się wkurwiają? Nie. Co ja miał rifle jakieś, czy coś takiego. Ruszmy sobie, że po prawej nikogo nie ma i biegniemy w prawo od razu. Daj mi tam stone'a. Krukow ujdzie.
Get your nap.
Jest drożej, nie? Nie wiem, czy jest sens użyć Krukowa na was w sumie. Nie chciałem tego. Bardzo drogie są naboje.
Now? Where now?
The penthouse.
I'm gonna skull fuck that bitch.
Hope you don't mind hepatitis.
What?
<laughs> My mówimy. Mam nadzieję, że to nie będzie historia tak jak i mój łuk z Władcy Pierścieni. Bo to jest jedyna sentencja, która do głównego bohatera wypada Legolas. Przez cały kurwa film.
You better believe I ain't scared of these chumps.
Oj, oj.
I'll show you.
Nie, nie, nie chcemy. Cofnij.
The Saints is here.
Cofamy się wszyscy.
First Stefan, now this?
Where the fuck are you?
My day keeps getting better.
Nie, no to by było dobrze, nie, ale... Tak myślałem, że nie jestem w stanie go trafić. Kurwa, Johnny. Ja już mam doświadczeniem, jak ty mi się zbliżasz do mojego celownika, to ja przestaję strzelać, nie? Może się poczujesz opuszczony, czy coś znowu takiego tutaj będzie. Myślę, że Tania dostanie naszym RPG-iem, ale... Nie wiem, czy to jest dokładnie do końca. Tak, to jest nasza droga.
Get your nappy A back to the row.
<clears throat> On A. What the bitches? One mają nasze kolory. Tak nie powinno być. Gang pań lekkich obyczajów. Zawsze takim marzyłem. Dobra, chodźcie obcy. Okej, czy mamy już jedno zdanie, które powiedział nasz bohater?
Some guys just never get enough of me.
I've had more than my fill, bitch.
It's over, girl. You're not gonna be able to fuck your way out of this one.
That's cute, sweetie. That's just precious.
Ja bym poczekał.
Please. Please don't!
Oh, Tanya, do yourself a favor and die with some dignity.
That sucks for your car. We better get out of here. The cops will be here soon. You coming, King?
All right, let's go.
Hey, I know what you told Julius and all, but why don't you stick around and roll with us? I'm sure he wouldn't mind having you around.
Don't bet on that.
You think you could find a way back to the row on your own? Aisha, you know, the pussy calls.
You did good in there, son. Here. I don't think I'll be needing these anymore.
Mam nadzieję, że on mówił o Aisze, a nie o spełnieniu swojej obietnicy. Okej, dostaliśmy kryjówkę do tego. Spoko. Samochód żonego. Okej, bardzo fajnie. Samochód w ogóle, czy gdzieś jest modyfikacja tego? To jest dobre pytanie. Okej, teraz nie wiem, jak długi odcinek <laughs> powinien z tego wyjść. Obejrzyjmy sobie Penthouse, chyba zakończymy po prostu. Bo naprawdę nie wiem, jak długi jest ten odcinek. Pieniążki. 2000, bieda straszna. Okay, wyciągnijmy sobie to. Co my tu mamy? Czy co, jakieś aktywności, cokolwiek? Jakby ktoś się zastanawiał, to super. Mamy w końcu szefa. To do końca tutaj tego odcinka już nic się raczej nie wydarzy. No myślę, że i tak będzie chwileczkę koniec. Okej, i takim oto sposobem pozbyliśmy się Vice Kingów. Wow, no to był kawałek historii. Jeszcze mamy trzy inne tutaj, a mamy oczywiście. Mamy jeszcze trzy inne gangi. Zresztą dwa, nie trzy, albo spoiler. Nie no, myślę, że dwa tylko tak zostały i potem będą klasycznie misje świętych. Okej, tak trochę biedny ten apartament w sumie, nie? Ani lądowiska na helikoptery, ani nic takiego. Nie chcę tego powiedzieć, ale troszkę zawiodłem, nie? Chyba że faktycznie gdzieś tam to jest, a ja tego nie byłem w stanie odkryć, ale no, to te aktywności tutaj są troszkę biedne. Myślę, że na dole będzie garaż jeszcze, ale to tak. Obejrzyjmy sobie jeszcze na szybciutko. Nie, to nie wydaje się być. Spróbuję tam spaść po prostu na krzywy ryj.
Okej, ale myślę, że to już jest 1/3 naszej historii. No może troszkę mniej. Super. Boże. W gorszym miejscu się tego nie dało dać, nie? Zawsze o tym marzyłem. Okej, mam po prostu tutaj zapoparkowane. Boże, czemu taki kolor? Okej, ale spróbuję sobie to przerobić jeszcze. U mechanika. Na szybko. Tak, przedłużam to na siłę. Być może. Ty, tu jest winda. Czekaj. Czekaj, gdzie mnie to zawiedzie? Czy mamy tylko jedną windę, która mnie zawsze teleportuje tam, mimo tego, że... Nie. Mogę to zmienić? Nie chcę do front dooru pójść. Ja musiał do garażu sobie pójść i co teraz? Nie, to jest safe przecież. Jest niby jeszcze piętro niżej, ale... Mała. Może tutaj faktycznie coś takiego? No nie. Marnotrawstwo miejsca. No okej, no nie każdy musiał to uzupełniać. Dobra, skoczmy sobie do mechanika od razu. I tam sobie najwyżej zakończymy. Hej boy, czy mam tu cokolwiek? Spróbuję po prostu zajebać ulicę.
Maybe you'd have better luck at a dealer.
Dobra, jak bohaterowie zarąbaliśmy po prostu pierwszy lepszy samochód, który napotkaliśmy. To dzielnica wygląda trochę jak ta, w której mieszka Gat, albo będzie mieszkał Gat z Aishą. Zależy jak patrzeć. Zresztą może nie być Aisha. A tutaj Gat chyba mieszkał. Albo mieszkał będzie. Tak bym powiedział, jeśli dobrze myślę oczywiście. Okej, i co teraz? Na pewno jest to całkiem w porządku czas, żeby zająć się aktywnościami pobocznymi, bo nie powinny nam wyrzucać teraz nie zniewolenia, tylko odzyskania ziemi. No też mamy całkiem w porządku mnożnik, też troszkę pieniążków powinno się generować. I możemy coś modyfikować w końcu. Wow, i co teraz?
Mogę sobie dach zmienić, mogę... Nie, nie, nie chcę wyjść, czekaj, nie kolory, performance. Mogę doładować nitro za 150 dolców. Albo hydraulikę za stówę. No jak będzie działa z hydrauliką? Czy to jest tak, że nie mogę mieć hydrauliki i nitro? Tak. Nie, sobie to ma potencjał na świetny samochód. Czekajcie, car mechanic. CMH. Okej, pobaw się tym to jeszcze chwileczkę. W takim przypadku. Dobra, ale was spróbuję ze mną zać. I w następnym odcinku chyba zaczniemy od prezentacji nowego samochodu, tego co tam się działo. I dobra, dzięki wielkie, że byliście. Mam nadzieję, że ścieżka Vice Kingów się wam podobała. Dla mnie King był troszkę bladą postacią, w sensie niewyrazistą. Trochę naciągane było to, że akurat musiała spaść na jego samochód. Trochę dziwne jest to, że my go mamy dalej w garażu. Mimo że gra wie, że to jest unikatowy pojazd. No ale dobra, mniejsza o większe. Dzięki wielkie, że byliście i mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Także miłego dzionka i do zobaczenia. Hej!